Dzień dobry, witam Państwa, drodzy słuchacze, Was bardzo serdecznie. Rząd USA nie działa, bodajże już od prawie 40 dni. Ostatnie miejsce, takie coś, taka sytuacja miała miejsce 7 lat temu. Czy Ameryka nadal uważana jest za światłość demokracji i dlaczego mamy brać z niej przykład? O to zapytam mojego gościa, radiowiec, twitterowiec Rafał Piątek. Witam Cię, Rafale, prosto z Karoliny Północnej, prawda?
No, tak jest, Północna Karolina. Witam Wojtku, witam twoich słuchaczy. Zamknięcie rządu, tak, od 1 października rząd jest zamknięty. Mówisz, wiesz, brać przykład z amerykańskiej demokracji, pamiętaj, nie ma czegoś takiego jak demokracja, ty o tym wiesz, ja o tym wiem. Ameryka nigdy nie była demokracją, Ameryka jest konstytucyjną republiką. To jest drobna różnica, ale nie będziemy do tego wracać. Zamknięcie rządu, tak, wiele rzeczy się dzieje nieciekawych. Zresztą, wiesz, wiele krajów na świecie, szczególnie Chiny, na tym zyskują. Nie dlatego, żeby miały jakiekolwiek interesy tutaj w Stanach zrobione, tylko <clears throat> wykorzystują dlatego, że polityka zagraniczna amerykańska no, na dzień dzisiejszy nie istnieje od ponad miesiąca. Oni bardzo szybko próbują wchodzić i wypełnić tą lukę swoimi, wiesz, no, swoją technologią, swoim biznesem i tłumaczą i przekonują wszystkich, popatrzcie na Amerykę, to jest kraj tak niestabilny, wy nie możecie na nich nigdy liczyć. No i to jest prawda, ale to jest tak, wiesz, to jest poza granicami Stanów Zjednoczonych.
I tak. Witajcie w moim podcaście. Tutaj zaczynają się historie, które inspirują, emocje, które wciągają i rozmowy, które zmieniają perspektywę. Jestem Wojtek, a w każdym odcinku zabieram Was w podróż pełną pasji, odkryć i nieoczekiwanych pomysłów. Gotowi? Włączcie głośniki i dajcie się porwać. Rząd USA nie działa, ale Trump nie wygląda, jakby się tym przejmował, tak?
Wiesz co, to nie jest tylko kwestia nie przejmować, jest parę różnych płaszczyzn, bo z jednej strony bardzo dobrze, że do czegoś takiego doszło. Pamiętaj, w Stanach Zjednoczonych 46 milionów ludzi jest na tych tak zwanych food stamps. Mają te swoje karty, EBT to się nazywa, gdzie rząd co miesiąc im wrzucał kilkaset dolarów na każdą kartę i oni mogli sobie, nie musieli pracować, nie przejmowali się. Nic ich nie zmuszało do pracy, mieli dwie zdrowe ręce, dwie zdrowe nogi, oni po prostu żyli z tak zwanego, wiesz, zasiłku i się nie przejmowali. 46 milionów, z tego połowa to nielegalni. Tak, bo nielegalni tutaj, <laughs> to jest Ameryka dnia dzisiejszego, dostają również te pieniądze. I w związku z tym to już powoli i widać, że ci ludzie najpierw mówili, że oni będą się włamywać do sklepów, oni sobie wezmą, co potrzebują, bo im się to należy. Tu się nikomu nic nie należy, na wszystko trzeba zapracować. W każdym bądź razie wielu z nich zaczyna szukać pracy, bo niestety od 1 listopada, wiesz, shutdown rządu jest 1 października, ale ich karty dopiero od 1 listopada.
Przestaną im tam wrzucać pieniądze na te karty i muszą zacząć dbać o siebie sami. Gdzie tak powiem,
Rafał, muszą dbać za chwilę, za pasem są święta, tak?
dokładnie, ale słuchaj, w Polsce wiesz, nikt na takie rzeczy nie zwraca uwagi, ale tutaj na przykład były rodziny, nie będę mówił jakiego koloru, ale to wiemy, o czym mówimy, robiły sobie na YouTubie programy i robili sobie pod koniec miesiąca takie, że wchodzili do Walmartu, do tej, wiesz, wielkiej sieciówki amerykańskiej i wypełniali cztery koszyki wszystkim na te karty, gdzie rząd im tych pieniędzy nie daje. Ja im te pieniądze daję, dlatego że rząd nie ma swoich pieniędzy, to są pieniądze podatników, takich jak ja. Także ja im te, wiesz, koszyki wypełniałem. Czy się można wkurzyć? No oczywiście się można wkurzyć. Oni robili sobie programiki jeszcze i pokazywali, ile oni za darmo i jak im się doskonale żyje. No słuchaj, to jest, mówię, to jest jedna strona. Jest wiele innych złych stron i jest bardzo wiele innych złych stron tego typu, że na przykład no, w tej chwili zbliża się święto Dziękczynienia, tak, to gdzie ruch, komunikacja w czasie Thanksgiving amerykańskiego, czyli święta Dziękczynienia, jest największa w roku. Większa nawet niż ludzie, którzy na święta Bożego Narodzenia jeżdżą do rodziny. I teraz linie lotnicze są prywatne, natomiast lotniska i całe TSA, czyli TSA, obstawa lotnisk i całe bezpieczeństwo lotnisk jest rządowe. Ci ludzie też nie dostają pieniędzy, część ich jest trzymana, ale większość oni są też bez pracy, bez środków do pracy i wiesz, no jest ciężko, jest bardzo ciężko tym ludziom.
Rafał, kto za to odpowiada? Na kogo Donald Trump zwali winę albo cała europejska elita polityczna goni winę?
Nie trzeba.
Kto jest temu winien?
Słuchaj, <laughs> no bardzo proste, powiem ci, a demokraci postanowili, nie mówię tak, że jestem, wiesz, republikaninem, ale demokraci sobie postanowili, że oni wyciągną, ile się da. Ich budżet to jest po prostu śmiech na sali. Jedną z głównych rzeczy, jaką chcą, i oni powiedzą, że nie odpuszczą, dopóki republikanie się na to nie zgodzą, to że musi być przywrócony ten stary system opieki zdrowotnej, który miał się skończyć do końca października, który istniał, i że on ma dalej działać, czyli w tym układzie wszyscy nielegalni, rozumiesz, nielegalni ludzie w Stanach Zjednoczonych mają za darmo opiekę zdrowotną. Dlaczego? Dlatego, że demokraci są sponsorowani w dużej mierze, jak nie, no w bardzo dużej mierze przez tą tak zwaną, wiesz, farmę, tak? Czyli przemysł farmaceutyczny. To nie są miliony, to są miliardy dolarów.
I oni po prostu siebie nawzajem nakręcają. I tamtym ludziom nie zależy, gdzie to jest powoli takie wbijanie sobie noża w plecy. Czy oni sobie zdają z tego sprawę, czy nie, oni zdają sobie z tego sprawę, oni się tym nie przejmują, dlatego że coraz więcej lewicowej nawet prasy wjeżdża na ich, dlaczego oni nie chcą usiąść, porozmawiać i zakończyć tego problemu. A oni wymyślają takie rzeczy, Wojtku, nie wiem, czy ja ci to wspominałem wcześniej, ale jedna z drobnych rzeczy, i to nie, że coś sobie wymyślam, bo o tym mówił senator, jeden z senatorów taką listę przedstawił i pokazał parę rzeczy, co w budżecie demokratycznym jest wliczone, na co dajemy pieniądze. Jedna z rzeczy, taka z pierwszych, która mi się bardzo podobała, było, a można sobie to sprawdzić, 30 parę milionów dolarów było na obrzezanie i jeszcze coś tam, jakieś tam męskie rzeczy w Zambii, rozumiesz? W Zambii. Nic ze Stanów.
Wiesz co? Obiło mi się o uszy i potwierdzam, tak.
Gdzieś do Chorwacji miały iść pieniądze, czy do Serbii, czy do Chorwacji, na wspomaganie pół miliona, to może niedużo, ale w dalszym ciągu to są pieniądze. Na wspomaganie LGBT w danym kraju. No rozumiesz, no takie bzdury, że to się w głowie nie mieści. Gdzie są Amerykanie?
Wiesz, dla mnie to jest trochę bzdurne, bo mniej więcej wiem, jakie poglądy polityczne mogą mieć Serbowie.
Gdzie jesteśmy my?
Rafał, ale czy jest rozwiązanie? Czy jest rozwiązanie tego kryzysu? Bo skoro Stany Zjednoczone są tą światłością, jak mówiłem wcześniej, i dużo krajów opiera się na tym, co się tam dzieje, i konsekwencje też tego mogą być różne, ale rozwiązanie tego kryzysu, bo Donald Trump dogada się z tymi senatorami, brakuje ich bodajże chyba jeszcze 7.
To jest poza nim. To mówią, co Trump zrobi. On tutaj nie ma na to wpływu. On może mówić, wiesz, przyspieszać, ponaglać ludzi, ale to nie od niego zależy. To zależy od Senatu, gdzie najważniejsze, co by było, żeby to zaczęło mieć ręce i nogi, to byłoby, gdzie jest możliwość taka, żeby republikanie wzięli i pozbyli się tak zwanego filibuster. Czym jest filibuster? Kiedyś, żeby przegłosować jakąkolwiek decyzję, wystarczyła większość głosów. Jest 100 senatorów w Stanach Zjednoczonych, tak? Każdy stan ma dwóch senatorów i 52 senatorów jest republikańskich, 48 jest demokratycznych. Czyli my mając 52, jeżeli chodzi o większość, to gdybyśmy mieli nawet 51, plus zawsze ekstra głos ma, nawet gdyby było 50 na 50, to ekstra głos w Senacie należy do wiceprezydenta, czyli J.D. Vance mógłby oddać ten ekstra głos, ale nie potrzebowałby, bo mamy 52 senatorów republikańskich i to wtedy większością przechodzi. Natomiast jest coś takiego jak filibuster, że to nie może być większość, to musi być 60 głosów.
I na dzień dzisiejszy trzech demokratów przeszło na stronę republikanów po to, żeby to zakończyć, ale to jest tylko i wyłącznie 55. W dalszym ciągu pięciu senatorów jeszcze musiałoby przejść na tą stronę, a jak nie, no to wiesz, no nie wiem, zobaczymy. No dużo ludzi na tym cierpi, a mam nadzieję, że będą w stanie to jakoś szybko sobie z tym poradzić, no ale na dzień dzisiejszy po prostu jesteśmy tylko i wyłącznie obserwatorami. Co chwilę Chuck Schumer, bo w tej chwili on jest, wiesz, tym szefem opozycji, znaczy szefem mniejszości w Senacie. I co chwilę wymyśla, gdzie największy nacisk dają na opiekę zdrowotną dla nielegalnych, gdzie oni cały czas wierzą, że ci nielegalni to są ich przyszłościowi ludzie, którzy będą na nich głosować. No, to tyle.
Wiele partii, których serce jest po lewej stronie, też tak myśli. Rafał, ale jakie mogą być tego konsekwencje dla Polski? Bo za chwilę święta i jak to widzisz?
Konsekwencje zamknięcia rządu amerykańskiego dla Polski, szczerze mówiąc,
Dla Polski, no to trochę absurdalne, ale bo było w polskiej telewizji czy w radiu, gdziekolwiek, czy coś przeczytałem, że konsekwencje dla Unii Europejskiej jakieś się z tym wiążą, ale sobie pomyślałem, a co mnie Unia Europejska obchodzi, jakie będą konsekwencje dla Polski? Pewnie niewielkie, tak? Ale kto lata z biznesem do Stanów, no to pewnie jakieś tam konsekwencje będzie tego miał. Kontrakty, nie kontrakty, tak?
zależy, z kim ma te kontrakty. Na pewno będzie problem, że tak powiem, komunikacji, ale takiej, wiesz, żeby się przemieszczać, no bo w tej chwili to jest kilkaset, parę tysięcy lotów jest już po prostu, wiesz, no, skasowanych, dlatego że no, na lotniskach nie ma wystarczającej tej obsługi bezpieczeństwa. Także tu jest bardzo duży problem, no jest. I teraz nie wiem, powinni się dogadać już dawno, dawno temu, ale z drugiej strony nie można wziąć się nagiąć i pozwolić na ich, wiesz, na ich żądania, no bo po prostu wiele z tego nie ma sensu. To uderza w Amerykanów. Jeżeli się raz ustawisz na to, jeżeli pozwolisz na to, to nie będą potem ciągnąć, że oni są przyzwyczajeni do tego, że będą ciągnąć, wiesz, wiele, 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 przez wiele, wiele lat. W tej chwili na przykład nowy cenzus ma być zrobiony w Stanach Zjednoczonych i jest duży projekt, że absolutnie nie wolno wliczać nielegalnych ludzi, którzy nie są obywatelami, w cenzus. I tam ci krzyczą, jak to nie? Przecież ci ludzie tam mieszkają. Tak, ale oni żyją tu nielegalnie.
Tak naprawdę to oni są przestępcami. Jak przestępcami? W momencie, kiedy nielegalnie przekraczałeś granicę, zostawałeś przestępcą. A oni mówią, że jak wezmą i w cenzusie nie będą brali pod uwagę nielegalnych, to demokraci stracą wiele, wiele miejsc w Izbie Reprezentantów. Nie w Senacie, tylko w Izbie Reprezentantów, dlatego że w Izbie Reprezentantów tam jest 452, zdaje się, tam no, nie łapcie mnie za słowo, każdy może sprawdzić, ale tam ponad 400 jest ludzi i ilość reprezentantów zależy od ilości ludzi w cenzusie w danym miejscu. Jeżeli na przykład w takiej Kalifornii, czy w Nowym Jorku, czy w stanie, nie w Waszyngtonie jako Dystrykt Columbia, ale w stanie Waszyngton, jak wezmą i przestaną wliczać nielegalnych w cenzus, czyli w spis ludności, no to oni stracą bardzo dużo miejsc w Izbie Reprezentantów. No i tu są, wiesz, to są polityczne zagrywki, a my jesteśmy obserwatorami i to się na nas odbija, to co oni sobie robią.
No właśnie, no właśnie, no właśnie, odbija się to na zwykłym szarym Kowalskim, Amerykaninie Kowalskim, można by tak powiedzieć, ale no przecież to będzie miało
To już nie mów jak amerykański Kowalski, to nie mów amerykański Kowalski, tylko powiedz Kowalski.
Kowalski, no dokładnie. A ty widzisz, Rafał, u siebie konsekwencje tego?
Tutaj nie.
Tam, gdzie mieszkasz?
W Północnej Karolinie, w tej części Północnej Karoliny, gdzie mieszkam, no, nie widać. Tu jest w dalszym ciągu spokój, gdzie zaczyna się robić, że tak powiem, coraz większy młyn, dlatego że tutaj mamy nalot ludzi z północy, którzy stamtąd, wiesz, uciekają. A teraz możemy mieć jeszcze więcej po wybraniu Mamdaniego na mera miasta Nowy Jork. No to jest dla mnie tragedia, no ale to wiesz, Nowy Jork sobie tak zadecydował, niech oni z tym walczą. W tej chwili na parę miesięcy wszystkie ten U-Haul i tak dalej, te wszystkie firmy przewozowe na parę miesięcy są zabukowani do, wiesz, na każdy dzień, żeby wywozić, tylu ludzi wyjeżdża ze stanu Nowy Jork, uciekają stamtąd. I to uciekają tutaj na południe. Czy to będzie Teksas, czy to będzie Floryda, to najbardziej do tych stanów uciekają. A my jesteśmy na trzecim, czwartym miejscu, Północna Karolina. Także jest spokojnie, jest bezpiecznie, ale coraz więcej ludzi tych przyjeżdża. I jeżeli tu przyjeżdżasz, fajnie, super, wspaniale. Ja sam jestem tak zwany transplant. Ja też z północnego, znaczy ten, no ze stanu Nowy Jork, nie z miasta, ale ze stanu Nowy Jork tutaj przyjechałem. A tu przyjeżdżasz, jeżeli będziesz respektował prawa tego stanu, nie ma problemu, ale jeżeli tu przyjedziesz z północy i będziesz tu przyciągał swoje wszystkie, wiesz, głupoty, które tam demokraci propagują, no to będzie problem.
Mhm.
No ale to zobaczymy. Na razie jest bardzo spokojnie. My mamy problem taki, że tak, Północna Karolina jest stanem republikańskim, mocno republikańskim, ale gubernatora mamy demokratycznego. Już trzecią kadencję, czyli wiesz, już 8 poprzednich lat i teraz też mamy już drugi rok następnego demokratycznego gubernatora, który na wiele rzeczy pozwala. Pieniądz jest pieniądz.
Rafał, kończąc, konkluzja moja z tego wynika taka, że demokraci naważyli sobie piwa i teraz ktoś z republikanów musi to piwo wypić. A wygląda na to, że to będzie Donald Trump, tak? Że to spadnie na jego barki.
Znaczy będą to zrzucać na jego barki. Mówię, to nie jest jego sprawa. Tym musi się Senat zająć, gdzie wiesz, no prasa będzie zawsze wrzucać wszystko na Trumpa, bo muszą, bo trzeba z Trumpa złego człowieka zrobić. Oczywiście, ja rozumiem, to jest cała lewica. To tak samo, wiesz, nie będziemy dzisiaj o tym rozmawiać, ale to tak samo człowiek, o którym może kiedyś następnym razem porozmawiamy, Charlie Kirk, co zrobili z nim demokraci. To było tragiczne, to było smutne,
Obrzydliwe.
ale przy okazji otworzyło ludziom oczy, co naprawdę się tutaj dzieje. Także zobaczymy. Tu na razie jest spokojnie, będziemy obserwować.
Rafał, wielkie dzięki za nagranie chociaż krótkiego komentarza odnośnie tego, co grzeje Amerykanów najbardziej.
Ja tutaj mówię, ja mówię, jeżeli chodzi o, tylko nas już właśnie na zakończenie, jeżeli tak mówisz, jakie to będzie miał wpływ na Polskę, że zamknięty mamy rząd, całkiem możliwe, że będzie więcej chińskich firm próbowało wejść na rynek polski, bo ja mówię, oni to doskonale rozgrywają, tam można lubić, nie lubić, oni wiedzą, jak robić biznes. Oni nawet nie wiem, czytałem takie te teksty, nie mogę się na tym opierać, bo to wiesz, różne rzeczy ludzie piszą, ale że oni, że tak powiem, sponsorują te zamknięcie rządu w dużej mierze, dlatego że to im otwiera drogę na rynki, gdzie Amerykanie mogliby coś robić, ale nie mogą, bo jest zamknięty rząd i to jest dla nich otwarty rynek. Także wiesz, to jeżeli chodzi, to nie z Ameryką, ale ja mówię więcej chińskich, że tak powiem, inwestorów może wchodzić do wszystkich krajów, a szczególnie może nawet nie Polska, ale do krajów rozwijających się, gdzie Ameryka dość poważnie i dość dobrze sobie radziła ostatnimi czasy, że oni przejmą to miejsce Amerykanów. Ale Amerykanie nie myślą, wiesz, ludzie jako ludzie. O tym, jaka jest polityka zagraniczna, Amerykanie myślą o tym, co się dzieje tutaj na naszym podwórku.
Dokładnie. I tą konkluzją zakończymy dzisiejszy odcinek. Dziękujemy. Bajo.
Dobra, <laughs> również dziękuję, dziękuję Tobie, Wojtku, dziękuję Twoim słuchaczom za uwagę i do następnego razu.
Do usłyszenia.
Trzymajcie się. No na razie, cześć.
To już koniec dzisiejszej przygody w podcaście NARPOL Międzychód. Dziękuję, że byliście ze mną. Subskrybujcie, udostępniajcie i dołączcie do nas w kolejnym odcinku. Obiecuję, będzie jeszcze bardziej ekscytująco. Do usłyszenia.